Pierwsze w tym sezonie wyjście zimowe. Trasa z Brzezin do Murowańca. Potem mam plan wyjść na Zadni Granat, gdzie byłem dokładnie tego samego dnia 3 lata temu. 6:30. Jest jeszcze ciemno. Chociaż powoli już tam gdzieś się od wschodu robi jaśniej. Śniegu na trasie może nie ma jakoś bardzo dużo, ale już jest bajkowy klimat. Ten widok ośnieżonych tatrzańskich szczytów mnie zawsze fascynuje. Ja zaraz dochodzę do Murowańca. Zostało mi dosłownie kilka minut. Jest godzina 8. Ja się melduję w Murowańcu na krótkie śniadanie i chwilę odpoczynku. Piękna bajkowa kraina w kierunku Czarnego Stawu Gąsienicowego. Stąd już piękny widok. Żółta turnia, granaty, tam mur Koziego z Kozią Przełęczą. Śniegu dużo nie ma. Kosówka jeszcze w większości odkryta. Może jest ze 30 cm. Wspaniałe otoczenie Czarnego Stawu Gąsienicowego. Zobaczymy, czy on jest na tyle zmrożony, że można po nim przejść. Tafla Czarnego Stawu dobrze zmrożona, więc można spokojnie sobie skrócić trasę. Tutaj zimowe podejście na skrajny granat. Tam widać zespół podejść na Zmarzły Staw. Wariant zimowy. Tutaj zaraz będę szedł.
Podejście do zmarzłego stawu z Czarnego Stawu Gąsienicowego. Pierwszy stromy fragment. Śnieg jest fajny, lekko zmrożony. Widać, że się trzyma porządnie. Nie ma wiatru. Wspaniała pogoda. Działamy dalej. Zmarzły staw. Przepiękne otoczenie zmarzłego stawu. A ja tutaj zmierzam wydeptaną ścieżką w kierunku Zadniego Granatu. Rozejście szlaków. Zielony tutaj w lewo na Zadni Granat, tamtędy idę. A w prawo na strome podejście na Kozią Przełęcz. Kozia Dolinka, 1940 metrów. I tam zostało ostatnie 300 metrów w pionie. Tam już widać ludzi na szczycie Zadniego Granatu. Jest zupełna cisza. Nie słychać nic oprócz samolotów. Od czasu do czasu. Pięknie oszronione szczyty. Powyżej 2200. Taka ładna szać na skale. Nie widać żadnych tutaj śladów lawin. Wszystko stabilne. Dobrze założony ślad na Zadni Granat. Nie żlebem, tylko właśnie lekko wypukłą formacją. Znacznie bardziej bezpiecznie. Chociaż dzisiaj lawinowo jest stabilnie. To ogłosił jedynkę powyżej linii lasu. Zostało mi ostatnie 100 metrów. Kopuła szczytowa. Podejście między skałami i będę na Zadnim Granacie. Tu się zrobiło cieplutko. W słońcu. Przepięknie. Aż za gorąco.
Ostatnie metry do Zadniego Granatu. Dosłownie 30-40 metrów w pionie.
Nie, nie, nie te drogi.
Jest. Zadni Granat. 2240.
Takie przecieranie jest.
Zadni Granat.
Dreszczyk adrenaliny.
2240. Dokładnie 3 lata po pierwszym zimowym moim wyjściu tutaj.
Rzucasz sobie, wiesz, nogami, wiesz, patrzysz, gdzie są skały. Jest fajnie, bo jest niedużo śniegu i widać te skały. Tak możesz iść.
Piękny widok na Kozi Wierch. Tam na szczycie widać ludzi. Mega. Teraz tylko bezpieczne zejście do Koziej Dolinki i później dalej Czarny Staw i Brzeziny. Jest 20 po 12. Trochę posiedziałem na szczycie, ale warunki są po prostu idealne. Zero wiatru. Aż żal było schodzić. Piękny dzień.
Słychać, jak raki szorują po skale. Nie ma dużo śniegu. Cały czas wystające kamienie, skały. Tutaj troszeczkę już śnieg miejscami mokry. Od słoneczka operuje tutaj, więc już górna warstwa jest taka trochę mokra. Ale nie ma tragedii. Już jestem w Koziej Dolince. 1940. Teraz zejście do Murowańca i potem do Brzezin. Pięknie wyglądają tutaj szczyty Orlej Perci.
Minąłem Kozią Dolinkę, ale piękny widok teraz tutaj w dół na okolice Zmarzłego Stawu. Tam na wprost Kościelec i tłum na Kościelcu widać. Przy takiej pogodzie to się nie dziwię, że jest dużo ludzi. Stabilne warunki, zero wiatru, super śnieg. Kursy turystyki wysokogórskiej, wspinaczka lodowa, tam kolejne wspinanie na lodzie. Minąłem Zmarzły Staw. Teraz będzie pionowe zejście, ścianka, później Czarne Stawi, dalej już spokojnie, bezpiecznie. Dużo kursantów, dużo grup, szkoli się, trenuje. Bardzo dobrze. Dochodzę do tafli Czarnego Stawu Gąsienicowego. Dalej cisza i spokój. Trochę ludzi tam jest od strony hali gąsienicowej, no ale i tak tłumów nie ma. Przepiękny dzień. Jestem już na stawie gąsienicowym. Przejdę tylko taflę i zdejmuję raki. Chowam czekan, bo już tutaj się oczywiście nie przyda. Za mną zostawiam piękne szczyty Orlej Perci. Lód w miarę twardy na Czarnym Stawie. Ja ciągle maszeruję Czarnym Stawem, ale już dochodzę do końca, do brzegu i zaraz zejście do Murowańca.
I dalej do Brzezin w dół. Za mną granaty. Zadni granat, tam byłem. Jeszcze rzut oka na szczyty, które zostają za mną. Ostatni etap z Murowańca do Brzezin. Jest 14:30. O 16:00 powinienem być przy samochodzie. Fantastyczny dzień w Tatrach. Przepiękna pogoda. Warunki po prostu idealne. Nie mogło być lepszych. 22,5 km, 9,5 godziny, 1300 metrów różnicy poziomów. Ja już dochodzę do Brzezin i do samochodu i do Krakowa.